Hejeczka, witam was po raz kolejny w naszej serii z Let's Playa na modach. Dobra, więc w sumie jesteśmy pod ziemią, tu gdzie skończyliśmy ostatnio. I jak zwykle bez zbędnego gadania lecimy sobie dalej przeszukiwać nasz teren. Wiecie co? Ja żelazo teraz dzisiaj chcę pozbierać jednak, bo sami wiecie, że w poprzednim odcinku chciałem zrobić sobie z żelaza prysznic, a że tego żelaza niezbyt mieliśmy, więc postanowiłem sobie, że teraz pozbieram. Ja jeszcze sobie przyciszę słuchawki, już przyciszyłem, tylko tak, żeby nie wpaść do tej lawy. Opa. Nie chcę tego. Czaszkę możemy sobie zabrać w sumie. Nie wiem po co, ale się może przydać. Kiedyś. Chyba jednak plecak będzie nam potrzebny. Gdzie on jest? Ej. Jest, okej, już się bałem, o Boże. <laughs> Omega. Dobra, schowajmy tutaj to. Nie wiem, no to książki na pewno schować trzeba do plecaka. Dobra, na razie to wszystko, jeśli chodzi o to. Jeszcze teraz pochodnie do dłoni. Okej, mamy to, co chcieliśmy. To znaczy zwiedziliśmy kopalnię. Tutaj już widzicie szkielet. O, wow, ej, ej, boss, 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 boss. Kurczę, głowa mnie boli. Ałała. Dobra, zjedziemy go, zjedziemy go, spokojnie. O, strzelają się. Nice. Tylko że ten już przegrał. Boss wygrywa. Oła, boss wygrał. Domyśliłem się tego. Ołej, ołej. O! Co się stało? Omygy, omygy, mój miecz, omygy, omygy, omygy. Nie, umrzemy. Jest! Omygy, udało się. Nic nie widziałem. Wy też chyba nie. Takie totalne skupienie miałem. Kurczę. Powinien przeżywać tutaj, ale mnie boli głowa. Więc sorki. Ale dobra. Czy ktoś ogarnia, skąd my przyszliśmy? Chyba gdzieś tak stąd. Tak strzelam oczywiście, bo nie mam pojęcia. Kurczę. Gdzie my byliśmy? Czekajcie. Ogarnijmy to. Dobra. Nie było wody na pewno przy wyjściu. Nie pamiętam. Oho, creeper. Cześć, creeper. Tam creeperów się nie boję, szkielety są groźniejsze. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest okej. Ała, drugi był za plecami. Ałała. Ałała, ałała. Dobra. O, diaksy. Diaksy, diaksy. A to był ten boss. Fuck, dobra.
<laughs> To było śmieszne. Meteor spadł. Ej, mamy mało HP, a nie mamy żarcia, więc coś tak jakby poszło nie tak. I baguje się mi dźwięk. Nie wiem, czy wy też to słyszycie, a raczej słyszycie. O, dobra, już wiem, gdzie jesteśmy, nice. Nice one, jak to by powiedział pewien. O, yo! O, yo! Okej. Żelazo. Chcemy żelazo oczywiście. Nie wiem, kiedy się przepali, ale pewnie za 5 lat. Okej, więc mamy już wszystko. Mamy tu oświetlony teren, z tego co pamiętam. My oświetlaliśmy. No i teraz bierzmy sobie tylko już te żelazo. I możemy wracać do domku. Ale muszę się troszkę rozkręcić z tym nagrywaniem, bo jednak jestem bardzo, nie tyle co zmęczony, ale głowa mnie strasznie boli, co nie? I to nie jest zbyt przyjemne, ale okej. Ogólnie już jest dość późno w nocy, bardzo późno, bardzo, bardzo, bardzo. Więc nie powinienem się drzeć, ale i tak się nigdy nie drę, bo jestem lamusem. Okej, więc Nie widzę tu już więcej żelaza, więc możemy powoli wychodzić. Opsa, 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 jest nasze wyjście już. Lapis nam niepotrzebny. No i jak widzicie, wyszliśmy z naszego cave'a. Tylko jest noc, co nie jest zbyt dobrą wiadomością. A mamy mało HP, a tam stoi creeper. Czy nam uda się dobiec do domu? Bum! Udało się. Haha. Okej, może najpierw się prześpimy. Albo nie, najpierw tutaj dajmy do przepalenia nasze rzeczy. To do przepalenia, to zabrać, to do przepalenia, to zabrać, to do przepalenia i to zabrać i gdzie jest nasze żelazo? Tu jest nasze żelazo, ale w plecaku jeszcze coś mieli. Gdzie jest znowu ten plecak? Okej, znalazłem. Cały czas nie mogę go znaleźć. Jak szukam go, to nie mogę znaleźć. No i tu jeszcze mam żelazo do przepalenia, więc to możemy zabrać i dać to żelazo do przepalenia. Okej, możemy już dalej lecieć, odłożyć nasze zdobycze. I zaraz wszystko pozałatwiamy, ale najpierw tutaj dajmy nasze diaksy. Do bloków teraz wszystko odnieśmy. To, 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 to nie tu. Tylko to idzie tu. To do redstone'u. Gdzie jest redstone? Tu jest redstone. Tak, o, idealnie zapasowało. Tutaj damy łuk nasz, który znaleźliśmy. Coś ciekawego. Fire Protection i Respiration 1. Okej. Tutaj zostawiamy to z mobów. To do narzędzi. A to trafia sobie. Tutaj trafi to. Trafi to. Wungiel. Czemu wungla nie odłożyłem jeszcze? Jeszcze węgiel tutaj idzie. Czemu kości nie odłożyłem? Omygy. Będę tak latać w kółko. To tu, to tu. Pochodnie sobie zostawię. Na razie. To crafting i to zostawiam. Ok, więc wszystko odłożone. Tylko jeszcze z plecaka nie. Bla, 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 bla.
Dobra, wszystko może weźmy. Tu mam jeszcze 11 diaksów i głowę creepera, więc tak. To jeszcze redstone. Tutaj nasze główki. To tu, to tu, to tu, to tu. Tamto idzie do naszych różnych rzeczy typowo zdobytych z jaskiń. To idzie do naszych książek tutaj. Opa. A to idzie do narzędzi. I wszystko mam rozdzielone. Teraz jeszcze coś zjedzmy. Nie wiem co. Mamy upieczonego ziemniaka, a raczej spieczone ziemniaki, więc troszkę sobie zjemy je. <clears throat> I od razu pójdziemy sobie... Co chciałem? A, i od razu pójdziemy sobie poszukać... Nie, co ja chciałem? Omega, zapomniałem, co chciałem dzisiaj porobić. A, no tak, właśnie. A nie z tej skrzynki, tylko z tej skrzynki chciałem wziąć jeden z tego. Glowstone'a dużo. I nie pamiętam, czy z czterech się robiło. Aż zobaczę. Z czterech się robiło. Ale dobra, już stwórzmy to w naszym automatycznym crafting table. Jak najwięcej glowstone'a. W sumie możemy zrobić pełno tego glowstone'a. Tyle, ile nam się zapragnie w sumie, bo i tak później będzie można go odmienić, co nie? Ale to nie to, co chciałem. Tylko teraz chcę wejść tutaj i zobaczyć sobie typowo takie rzeczy z tego. I teraz jak się robiło niektóre rzeczy. Ok, tutaj się robiło tak żarówkę, ale ja zbytnio tego nie chcę. Ja chcę, jak zrobić ten, no, takie fajne lampeczki. Tylko nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie są te lampeczki. Kurczaczki, no. Gdzie mogą być te lampeczki? Nie, nie, chyba że tu też nie. Tutaj też raczej nie. Muszę plujkę sobie poprawić. O, tutaj na pewno nie, tutaj też nie. Albo przegapiłem. Tutaj są lampki, ale to nie są te, które ja chcę. Pokaż mi, jak to zrobić. Dużo złota, kurczę. Jeszcze, to nie tu. Gdzie są te lampki? O, są. Boże, przegapiłem je. Okej, więc tak, to się kraftuje z żelaza, ze szkła i tak dalej, ale ja chciałbym zrobić jakąś bardziej designerską. Myślę, że kurczę, ta bardziej pasuje nam do kuchni. A nie mamy wełny, co nie? Dobra, nie, wiecie co? Najpierw może weźmy z tego glowstone'a. Zostawmy sobie z 4 właśnie. O, nie można tak rozwalić. Mygy.
Bo to mniej wypada, fuck, nie wiedziałem. Okej. Dobra, niech będzie tyle. I teraz z tych 10 możemy coś skraftować? Nie do końca. Mówisz, że co potrzebne będzie jeszcze szkło. Dobra, nieważne. Najpierw zejdźmy sobie jeszcze na dół. Tak, tutaj. Dobrze, tego creepera już nie ma, bo by było po nas. O, tutaj. Zejdźmy sobie do naszej łazienko kuchni. I właśnie planuję, co jeszcze tutaj porobić, ale to jeszcze w planach jest. I tam widziałem, ktoś napisał, że zrobi w końcu live, ale nie wiem, czy kiedy go zrobię w sumie. Nie mam pojęcia. No i cóż, chciałem tu porozświetlać bardziej tak designersko, tylko nie mam pojęcia jak. No i może, nie wiem, w sumie tutaj, bo tak... Tutaj troszkę w tym brodziku nie pasują te pochodnie. To może zabierzmy te pochodnie z brodzika i powstawiamy tak jakby tutaj takie oświetlenie w ścianie, raczej w suficie. Tak o, w ten sposób, żeby było w miarę ok. No i w sumie tutaj tyle chciałem z tym glowstone'em, a tutaj z tym glowstone'em to ja chciałem, nie mam pojęcia co, ale chyba zrobię tak, że tutaj było tak ładnie oświetlone. Tutaj tylko tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. O, będzie chyba idealnie. Chyba, bo nie jestem pewny. Źle policzyłem chyba zresztą. Dobra, nie chce mi się liczyć. Ten najwyżej... O Boże. Ile ja policzyłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Boże, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej, jest okej. Już myślałem, że coś pogmerdałem, ale okej. Tutaj jednak tego redstone'a nie chcę, bo jest za brzydki. I tutaj też tak nie chcę. Zbyt brzydko tu to wygląda. I damy to w ten sposób i tutaj damy kobla. Pyk, pyk, pyk i pyk. A tutaj jeszcze tutaj podłogę i tak dalej, ten design załatwię później oczywiście, bo nie chcę już go jakoś bardziej zniekształcać tego wszystkiego. Więc powiem wam tak, pada deszcz. Dobra, więc w sumie tak, jakoś specjalnie już na dziś nie chce mi się nagrywać, bo mnie za bardzo boli głowa, przepraszam, ale mam nadzieję, że chociaż weźmiecie to, że pomimo tego, że boli mnie głowa, grałem coś, co to jest? Jakiś krzaczek śmieszny. Pomimo tego, że wiecie, że mnie bolała głowa, coś nagrałem, to jest chyba dobre, co nie? Ale okej, więc w sumie straszna ta kopalnia. W sumie dzięki wam za oglądanie. Wiem, że krótki odcinek, ale no po prostu boli mnie głowa, źle się czuję i jakoś nie jestem w stanie, żeby dłużej tego nagrywać. Ale dzięki wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do zobaczenia, nareczka, do następnego odcinka. Cześć!